Mhm, dobra.
Witam Cię serdecznie, Piotrze, po raz kolejny. Witamy wszystkich naszych słuchaczy. Dzisiaj sobie porozmawiamy o dosyć takim ciekawym temacie, jakim są w ogóle sondy. Nie wiem, czy ty masz też taki sentyment, ale ja bardzo dobrze pamiętam ten program, który był w telewizji Sonda swego czasu, prawda? Tam było tych dwóch prowadzących, oni jak na tamte czasy mówili po prostu o naprawdę rewolucyjnych kwestiach, o których nikomu się jeszcze nie śniło, bo w telewizji leciał Sonda, program, a jeszcze ludzie nie mieli magnetowidów praktycznie, bodajże, albo tam nieliczni mieli być może. No potem ci dwaj prowadzący w tym wypadku bodajże zginęli, jakoś tak to było, z tego co kojarzę. Ale dzisiaj właśnie chciałbym porozmawiać z tobą na temat właśnie takich sond kosmicznych, na temat przede wszystkim sond U F O, no bo skoro jest tak, że ludzkość wysyła w kosmos gdzieś sondy, no to przecież może być coś takiego samego, że obcy też mogą w jakimś tam stopniu sondować Ziemię, no nie? I teraz jest pytanie, czy ufolodzy w ogóle zwracają uwagę na tego typu przypadki, albo czy mają jakieś zdanie na ten temat.
O tak, oczywiście. Od zawsze było tak, że spekulowano, czy wśród tych obserwacji o U F O są pozaziemskie próbniki, pozaziemskie sondy, czy takie obiekty są, powiedzmy, znajdują się w, w obserwacjach astronomicznych. No i czy w ogóle U F O może być uznane za pozaziemski próbnik, za pozaziemską sondę. I, i w sumie tak, w ufologii albo w tej paranormalistyce, w tej publicystyce związanej ze zjawiskami z pogranicza, z anomaliami, istnieje kilka takich działów tematycznych, gdzie możemy mówić o potencjalnych sondach pozaziemskich. No i pierwsza to obce sondy na orbicie, na przykład słynny Czarny Rycerz, czyli jakieś wytwory sztucznej cywilizacji, które sobie krążą wokół Ziemi. Co ciekawe, na tego typu, albo inaczej, tego typu obiektów naukowcy szukali, ale jest też drugi temat na przykład i to są sondy, powiedzmy, naziemne w postaci niewielkich obiektów U F O, które są widywane albo które czekają cały czas gdzieś w uśpieniu na to, żeby, żeby się do, do człowieka, do ludzkości odezwać. Ale dlaczego w ogóle mówimy o sondach obcych? No bo zakładając, że mamy do czynienia z jakąś inną inteligencją, która jest na Ziemi, no to ona przecież jakoś musi dokonywać rekonesansu, prawda? Ona nie lata tutaj po omacku. Jeżeli to są statki badawcze, jeżeli U F O to statki badawcze, to powinny zbierać dane, najlepiej tak, żeby nie rzucać się ludziom w oczy. Ja kilkakrotnie mówiłem już w innych programach na przestrzeni lat o sondach U F O. No i tam zawsze był taki wniosek, że sonda to jest coś, co powinno zbierać dane z otoczenia, ale za bardzo w nie nie ingerować, wiesz. Oczywiście pytanie za sto punktów brzmi, czy obiekty U F O są właśnie rodzajem takich sond, które do nas wysyła inna inteligencja. Aczkolwiek mnie się bardziej zdaje, że U F O wygląda na loty załogowe, na jakieś eskapady bardziej niż na to, co my sobie kojarzymy z, z aktywnością sond kosmicznych, czyli jakieś zbieranie danych, wiesz, stała obecność. No gdyby to były sondy w naszym rozumieniu, no to one powinny być obecne stale.
Mhm.
Ale że ludzkość taka głupia nie jest, to te sondy powinny być w miarę niewidoczne. Tymczasem U F O ma to do siebie, że ono, wiesz, manifestuje się. Czyli taka sonda, kiedy chciałaby, kiedy jej zamiary byłyby czysto badawcze, no to raczej nie powinna się tak rzucać, wiesz, w pogoń za jakimś samolotem, porywać, no porywać ludzi to może nie, no bo to akurat jest badanie.
Mhm.
Natomiast U F O zachowuje się trochę inaczej niż my sobie wyobrażamy sondy kosmiczne. Niemniej jednak, jak powiedziałem na samym początku, były przypadki, kiedy nawet naukowcy sugerowali, że niektóre obiekty na orbicie mogą być właśnie pozaziemskimi sondami.
Wspomniałeś właśnie między innymi o e, tym czarnym rycerzu, prawda? No jeżeli byśmy przeszli do takiego tematu związanego z przestrzenią okołoziemską ogólnie, prawda? To bardzo często się mówi o tym właśnie legendarnym czarnym rycerzu. Ale jakie są właśnie na przykład takie inne możliwości? Czy są jakieś inne możliwości? Albo czym tak naprawdę był ten legendarny czarny rycerz?
Czarny rycerz, tak w bardzo dużym skrócie, bo to jest dobry temat na oddzielny odcinek. To jest domniemany satelita, który liczy sobie bardzo, bardzo wiele lat, pozostawiony przez jakąś inną cywilizację, może przez poprzednią cywilizację na orbicie. I on miał zostać wyśledzony przez NASA i to jest trzymane wszystko w tajemnicy. To jest jedna z takich dość leciwych teorii spiskowych związanych z astronautyką. Natomiast u siebie na kanale U F O Historie mam taki odcinek, w którym mówię, że swego czasu, ale to były bardzo zamierzchłe czasy, mniej więcej siedemnasty wiek, obserwowano satelitę wokół Wenus. Znaczy obserwowano, że Wenus ma księżyc. Z, z Ziemi wielokrotnie to rejestrowano. No Wenus, jak wiemy, satelity naturalnego, takiego jak nasz księżyc, nie ma. Czyli wychodzi na to, że tam się wtedy, w tamtych czasach coś do Wenus, <laughs> że tak powiem, przykle-, przykleiło.
Hmm? Podkradało, byśmy powiedzieli.
Tak, pytanie, pytanie, co to było. Natomiast w relacjach, wiesz, astronautów często można natrafić na relacje, że widzieli ze swoich kap-, kapsuł i to Amerykanie i Sowieci różne dziwne obiekty.
Mhm.
I oni tych obiektów nie potrafili rozpoznać. No i są pierwsze rzeczy, które nam się kojarzą z tymi pozaziemskimi sondami. Często też jest, chociaż to teraz jest mowa o takich, o tak zwanych fast walkerach czy slow walkerach, to są takie obiekty, które no albo opuszczają atmosferę, albo do niej wlatują z dużymi albo małymi prędkościami. Także one też tutaj są potencjalnymi kandydatami do tych pozaziemskich sond. Ale wiesz, co, co mnie zawsze dziwiło, to te obce satelity to jest taka trochę tajemnica Poliszynela, bo astronomowie nie tyle, że o tym nie mówią, bo mówią, nawet takich obiektów szukali. Nie da się nawet wykluczyć, że wielu z nich nie wyklucza, że te obiekty tam są gdzieś ukryte. Natomiast były okresy, kiedy tych obiektów szukano i na, na przykład taka asteroida tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden V G była kandydatem do miana właśnie pozaziemskiego próbnika, który obserwuje, obserwuje naszą planetę. Tych, tych kandydatów było więcej. Ale nie tylko orbita jest miejscem, gdzie tych sond szukano. Mówiono na przykład, że taki kosmiczny, jak, jakaś tam sonda może skrywać się po tej ciemnej, niewidocznej stronie Księżyca. I ona tam leży, leży w tym pyle i czeka albo nasłuchuje. Czeka, aż ludzie osiągną odpowiedni poziom do, do kontaktu. Inni wskazują, że takie sondy mogą być w dosłownie wielu miejscach na Ziemi. Także jest to temat bardzo ciekawy i taki, powiem Ci, bardzo kontrowersyjny z wielu powodów. Bo z jednej strony no, wiemy, że istnieje zjawisko U F O i wszyscy wiedzą, co to jest, nie będę tłumaczył. Jakie są jego cele, w sumie nie wiadomo, ale z naszego punktu widzenia, gdyby obcy byli astronautami, na przykład z jakiejś odległej planety, no to powinni wcielać jakoś w życie swój program badawczy, tak? Nie wiem, montując nam jakieś, jakieś aparaty obserwacyjne w postaci chociażby tych sond. One może są, one może tak dobrze działają, że my ich nie widzimy, natomiast zjawisko U F O ma taki trochę inny charakter. Charakter gościa w naszej rzeczywistości, ale nie czegoś, co byśmy określili próbnikiem. Natomiast za chwilę sobie powiemy o tych obiektach, które mogły kiedyś na naszej orbicie być przed okresem, kiedy wystrzelono pierwszego, pierwszego Sputnika.
A propos tego wcielania planu, to akurat dzisiaj w pracy przeglądałem sobie w internecie różne rzeczy i mnie rozbawiła pewna kwestia, dlatego że Pokazany był taki mem, nawet ktoś zrobił takiego shorcika na jedną minutę. Nie wiem, czy przypominasz sobie, jak jest ten program jeden z dziesięciu i tam był taki chłopaczek z jakiejś takiej wioski zabitej dechami, który wziął pierwsze pytanie na siebie i wszystkie czterdzieści wziął na siebie i zrobił osiemset trzy czy osiemset trzydzieści trzy maksa wyciągnął, po prostu na wszystkie pytania odpowiedział na siebie i ten. I potem dziennikarze zaczęli do niego tam zjeżdżać i tak dalej. On w końcu nie dojechał na ten finał do Lublina, bo po prostu go to przerosło, ta, ta kariera go przerosła, bo on był z takiej wioski zabitej dechami, no nie? No i był taki szorcik właśnie pokazany, że zwróćcie uwagę na szczękę tego człowieka. To jest reptilianin, który, <laughs> który po prostu zdradził się swoją wiedzą, no nie? I był autentycznie short pokazany na temat właśnie tego, jak reptilianie wcielają swoje zadania, załóżmy, e, gdzieś tutaj e, u nas na Ziemi, za pomocą między innymi programu jeden z dziesięciu, prawda?
No tak, wiesz, to, to nam się wszystko w ogóle zazębia. Ta dyskusja już o U F O i, i poszukiwanie wyjaśnień do tego zjawiska poszła tak daleko, że teraz, wiesz, mówi się o tych wszystkich kryptoziemianach, ultraziemianach. Osobiście to już deczko nawet mnie nudzi ten temat, bo wszyscy o tym mówią, a tak naprawdę to nie jest nic nowego. Ale wiesz, to ma wszystko bardzo daleko idące konsekwencje dla różnego rodzaju innych hipotez, na przykład tych reptilian, no bo skoro jest jakaś ultra hipercywilizacja gdzieś tam na Ziemi, to wiele się osób teraz zastanawia, czy to nie są właśnie ci reptilianie. To są może, może istoty, które wyewoluowały z gadów.
Mhm.
I tak samo jest z sondami w tym przypadku. Jeżeli jest tak, że jakaś cywilizacja z nami mieszka, no to przecież też musi mieć jakieś narzędzia rekonesansu. No, no chyba, że jej nie są potrzebne, ale wydaje się, że są chyba. Nawet żeby tą ludzkość podglądać, co ta ludzkość robi, no bo tak wiesz, na rympał latać i patrzeć, co, co ludzie robią, no to tak trochę nie bardzo. Te, ten element obserwacji jest potrzebny. I wydaje mi się, że kiedy mówimy o ufologii, to ten element sond pozaziemskich albo on po prostu nie występuje, bo sonda kosmiczna to jest coś, co występuje na samym początku rozwoju danej cywilizacji. Po prostu zaawansowane cywilizacje nie budują sobie sond, bo nie muszą. Mają inne obiekty. Albo coś z tym wszystkim jest po prostu, po prostu nie, nie, nie teges. Nie teges w tym znaczeniu, że założenia, pochodzenie tych obiektów, które nazywamy U F O, U A P jest inne.
Też taka możliwość istnieje. Wśród tych wszystkich sond ogólnie można by powiedzieć też, że są też takie sondy e, hipotetyczne, tak bym to ujął po prostu, takie, które według astronomów, czy też może czasami pisarzy science fiction mogłyby gdzieś tam sobie dryfować w kosmosie, szukały jakichś, powiedzmy to, form życia albo w ogóle e, czekając, aż e, jakiś dany gatunek rozwinie w ogóle inteligentny gatunek rozwinie technikę, żeby móc się z nim skontaktować, tak bym to powiedział, prawda?
Tak, to jest dość często występujący temat, jak ktoś lubi, nie wiem, książki popularno-naukowe, czy, czy jest widzem wiernym filmów dokumentalnych, to na pewno słyszał o tych hipotetycznych sondach. Ich jest kilka rodzajów. Taki najpopularniejszy to jest sonda von Neumanna, samoreplikujący się obiekt.
Mhm.
Innymi słowy, gdyby były jakieś istoty z kosmosu, które wysyłałyby sondy i byłyby na naszym poziomie, czyli wysyłają te sondy, bo nie potrafią inaczej tego kosmosu eksplorować i wysyłają i wysyłają. Te sondy się replikują, replikują w miliony i one milionami zalewają, wiesz, każdą, każdą galaktykę, ale nawet miliardami. To są sondy von Neumanna i tutaj szukano oczywiście analogii do zjawiska U F O wśród tych sond, że one tam, gdzie znajdą coś, z czego mogą zbudować swoje kopie, to budują. No to jest już czyste science fiction. Ale były też sondy Bracewella tak zwane, które chyba tak się nazywały, nie pamiętam, które z kolei były właśnie tak, to jest taka obca sonda, która sobie przycupnęła na przykład na jakiejś planetoidzie w pobliżu Ziemi i czeka na odpowiedni sygnał do, do kontaktu, żeby z tą ludzkością powiedzmy na przykład porozmawiać. Ale całkiem niedawno przecież mieliśmy też hipotezę tego kosmicznego dmuchawca, kiedy leci obiekt po prostu przez kosmos i wypuszcza te, te sondy. No wszystko wszystkim, tylko powiem Ci, że po prostu ilość obserwacji U F O, natura tego zjawiska, fakt, że jest ono bardzo tajemnicze, ulotne, jakoś nie idzie w parze z koncepcją pozaziemskich sond, nawet w wydaniu tego, wiesz, von, von Neumanna. Dlatego, że U F O to jest zjawisko bardzo zróżnicowane, zróżnicowane, trudno powiedzieć, czym się kierujące. Mamy też przecież pasażerów w tych obiektach i to jest chyba jeden z najciekawszych elementów. Także rzeczywiście jest tych hipotetycznych sond jeszcze wiele i wiele innych rodzajów. Także nie, nie wiem, czy w, wiesz, to oczywiście jest element literatury popularno-naukowej, jest to jakieś tam wyobrażenie, natomiast nie wiem, czy ono ma w ogóle i czy będzie miało kiedykolwiek jakieś zakotwiczenie w rzeczywistości, czy my znajdziemy taką sondę von Neumanna, no bo tak naprawdę ta sama ta koncepcja jest dość fantastyczna. No nie wiem, czy jakaś cywilizacja zdecydowałaby się na budowę sondy, która się samo replikuje, a potem replikuje się przez miliony lat i cały kosmos jest zawalony śmieciami, takimi sondami. No i sam pomysł, jak, ta, jak takie miliony sond by miały wysyłać informacje do centrum. W sumie, w sumie czego one by poszukiwały, jak one by były, wiesz, miliony lat świetlnych od domu. No i co, co wtedy? Co, co po czymś takim?
Nie, no to taka prawda jest, taka prawda jest. E, natomiast e, druga sprawa, e, to wiesz, e, pytanie, co też tak naprawdę dryfuje w tym kosmosie, tak? Bo, bo to, że ktoś leciał w kosmos i widział coś, prawda? To jest jedna rzecz, a, a dwa, czy, czy, czy widział jakieś inne statki bezzałogowe, czy też widział jakieś mm, wraki, nazwijmy to, bo też tam taka możliwość istnieje, prawda? E, co tam tak naprawdę w tym kosmosie, szczerze mówiąc, było. Natomiast no, pozostaje jeszcze pytanie, co tak naprawdę e, z tymi sondami obcych na Ziemi, prawda? E, Czy można uznać, e, że są nimi właśnie przykładowo obiekty U F O?
Nim przejdziemy już do konkretów, to ci powiem, że jest jeszcze jeden ciekawy wątek, to znaczy przed tym jak narodziła się legenda Czarnego Rycerza,
Mhm,
to mieliśmy kilka popularnych koncepcji, na przykład zagadki echa o dużym opóźnieniu. To sobie poczytajcie, w, nawet na Wikipedii znajdziecie i, i też połączone to z obserwacjami jakichś dziwnych światełek, na przykład przez astronomów na orbicie, w, oczywiście w okresie, kiedy nie było mowy, że to mógł być sztuczny ziemski satelita.
mhm,
I to prowadziło wielu entuzjastów ufologii do wniosku, że tam już były wcześniej obce sondy. Przed tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym rokiem, kiedy wystrzelony został pierwszy satelita, te obce sondy mogły krążyć, a potem się mogły zwinąć po prostu, żeby albo zostały, wiesz, unieszkodliwione.
mhm,
Także jest bardzo dużo ciekawych relacji. Zresztą powiem Ci tak, kiedy czytacie takie stare książki ufologiczne, to zobaczycie, że oni tam zwracali dość dużą uwagę na, na takie obserwacje, jakby to powiedzieć tak, żeby wszyscy zrozumieli, na po prostu kuleczki, światełka na niebie, na nocnym niebie.
mhm.
W latach pięćdziesiątych to było coś niezwykłego, no bo raczej trudno było powiedzieć, że jakieś obiekty są na orbicie. Natomiast dzisiaj to mamy już tam taki ruch i mamy tyle różnego rodzaju źródeł światła, że szczerze mówiąc, wszelkie relacje o latających światełkach są dzisiaj bezwartościowe, jakby nie było, chyba że
Czy ja na ten temat, wiesz co, rozmawiałem z Arkiem Miazgą teraz, em, dzisiaj zresztą nawet u mnie na kanale pojawił się film na temat U F O w Bieszczadach i Jarek Miazga tam powiedział bardzo ciekawą e, rzecz, e, dlatego że wiesz, tak to jest, że ja jakiegoś sprzętu nie mam, ty go masz, ja nie wiem, że ty go masz i e, go zobaczę i go mogę wziąć za U F O. I na przykład w dzisiejszych czasach, e, patrząc nawet na Ziemię, to są takie rodzaje dronów, załóżmy różnej maści, prawda, że wystarczy, że w nocy zobaczy się jakieś światełka, tak, i trzeba naprawdę patrzeć z dużą e, taką dozą, bym powiedział, sceptycyzmu do tego podchodzić, prawda, a nie na hura, że widziałem światełka i na pewno na bank to jest jakieś U F O, tak? Bo powiem Ci taką pewną historię. E, otóż e, chyba tydzień temu czy dwa tygodnie temu napisał do mnie jakiś człowiek. I jakiś człowiek podawał się, proszę Ciebie, za subskrybenta mojego kanału.
Żeby było ciekawiej. I stwierdził, że odkrył U F O, tak? I wysłał mi e, filmiki, jak nagrał to U F O z komórki, szybciorem, prawda? Ja sobie te filmiki zobaczyłem, ale ja tam nie jestem jakimś ufologiem potężnym, ale dla mnie to był albo jakiś dron, albo coś tam, tak? Natomiast wiesz, mnie to tak troszkę rozbawiło, bo gdzieś tam na internecie słyszałem o, o takich właśnie próbach, że żeby kogoś ośmieszyć, to się wysyła jakieś materiały, że potem ten ktoś upubliczni, nie? I też to tak trochę ja przynajmniej odebrałem jako e, taką kwestię prowokacji, tak bym to powiedział, nie? Po prostu. Tak naprawdę mówię, trzeba patrzeć, trzeba patrzeć, dajmy na to w formie i brać naprawdę bardzo duży sceptycyzm, co to jest. Moim zdaniem przynajmniej. Prawda?
To znaczy, ja myślę, że dzisiaj nie ma sensu publikować takich rzeczy jak jakieś światełko na niebie, chyba że rzeczywiście zachowuje się w sposób ewidentnie anomalny, czyli wiesz, robi nagłe przeskoki, zwroty, opuszcza się, zwiększa nagle jasność i wszystko inne. Natomiast na większości filmów, które w internecie są dostępne, no to jest tak, że jest światło. No i reszta to jest na przykład relacja świadka i świadek może powiedzieć na przykład, o, że tutaj obiekt zrobił niesamowity zwrot, ale już tego, tego, tak, tego nie widać.
Nie uchwyciłem.
Także ja myślę, że doszliśmy, doszliśmy do takiego momentu, kiedy taką prawdziwą wartość, nawet po prostu dla entuzjastów, powinni mieć tylko najlepszej jakości filmy. To znaczy takie anomalne po prostu filmy, gdzie widać coś anomalnego, coś, co trudno wytłumaczyć, a te wszystkie punktowe światła no, no powinny odejść trochę do lamusa, wiesz, no one nie, to nie ma żadnej wartości w dzisiejszych czasach, chyba że jest to niezwykle ciekawy film ukazujący nam jakieś nie, nie, niesamowite osiągi tego obiektu. Ale wróćmy do twojego pytania. Zapytałeś, czy, czy U F O to mogą być sondy? I tak, i nie.
Mhm.
Gdyby, jak powiedziałem, U F O uznać za obiekty, które badają Ziemię i ludzkość, no to przecież najlepiej, gdyby to robiły, no nie manifestując się, nie ingerując.
Mhm.
Jeżeli mierzą na przykład, nie wiem, jakość powietrza, czy, czy monitorują zachowanie ludzkości, no to każda ich ingerencja jest jakimś, jest jakąś ingerencją też w, w, w ludzkość. To jest tak trochę jak wiesz, z filmami dokumentalnymi na Animal Planet, jak pokazywali, jak chcieli sfilmować kaczkę, jak się wykluwa, <clears throat> przepraszam, kaczkę, kaczo, ka, kaczątko jak się wykluwa, to się fotograf przebierał za kaczora i czekał tam, podpływał do tego gniazda i czekał. No to wydaje się przynajmniej z naszej perspektywy, że U F O, jeżeli nas obserwuje, to powinno się zachowywać właśnie tak, że ma go być nie widać. I wtedy ono ma najlepszą metodę do zbierania danych, no chyba że ma jakiś inny plan.
Ale rzeczywiście zdarzają się takie relacje, które mówią, że te obiekty jakby coś monitorowały, że one się interesują szczególnie niektórymi obiektami, na przykład obiektami, no, elektrowniami atomowymi, instalacjami jądrowymi. W ogóle było sporo obserwacji nad fabrykami, nad zakładami dużymi i tak dalej. Natomiast wydaje mi się, że U F O, czyli wiesz, te wszystkie obiekty w skali makro, duże obiekty, cygara, spodki, trójkąty i to wszystko, co nam staje przed oczyma, kiedy o tym mówimy, to ono się nie zachowuje jak sondy. One dokonują, wiesz, eskapad jakichś, manifestują się w naszej rzeczywistości. Natomiast one są u nas tymczasowo. Nam się sonda kojarzy, kojarzy z czymś, co w miarę stale, tak, monitoruje jakieś ciało niebieskie na przykład.
Stale jest.
A U F O dokonuje, wiesz, eskapad, ono jest niewidoczne, no chyba że znamy tylko część jego, jego aktywności, ale mówię tu o tym U F O w skali makro, bo jeszcze są te U F O, które są w mini skali, no i tutaj już się otwiera ciekawsza dyskusja.
Znaczy no, wiesz, na logikę rzecz biorąc, no to żaden szpieg się nie demaskuje, prawda? Więc jeżeli ktoś po prostu chce coś podejrzeć, no to nie będzie po prostu na rympał wchodził i się przedstawiał, no nie? <laughs> Tak to nazwijmy. E, dobra, ale e, kolejna sprawa, która tak sobie zastanawiałem się nad nią, to czy mm, przypadki właśnie tych niewielkich e, obiektów U F O mogą być przykładem właśnie takiego typu pozaziemskich sond, twoim zdaniem?
Tak, mało kto wie w ogóle, że takie przypadki są, tak zwane mini U F O. To są zazwyczaj no, małe obiekty, dużo mniejsze od tych, wiecie, latających talerzy, no powiedzmy takie, które mają kilkadziesiąt centymetrów i mniej średnicy. I te obiekty, które nam się bardziej kojarzą z ziemskimi dronami, no chociaż wiele wskazuje, że nimi nie są, no mogą już, noszą jakieś pewne podobieństwo, nosi ich zachowanie do, do sond, bo one są zwykle małe, one są niezwykle szybkie i one są widywane bardzo, bardzo, bardzo rzadko. Ja pamiętam takie historie, które mówiły, że ktoś widywa-, widział takie, wiesz, na przykład kule dwie, które leciały. Nie wiem, czy pamiętacie film Prometeusz, oni tam jak weszli do tego podziemnego statku, to też wypuścił facet takie, takie, takie skanujące pomieszczenie, kule dwie. I to jest coś, co de facto się bardzo często w ufologii obserwuje, chciałbym zauważyć. Um, natomiast wiesz, no to mini U F O to też jest spora zagadka, bo tam w, na jego tle mogą się ukryć zjawiska na przykład naturalne, których nie do końca rozumiemy. Ale muszę powiedzieć, że nawet w naszym kraju miało miejsce dużo bardzo obserwacji takich małych obiektów. Czasami, jak mówię, to są naprawdę małe obiekty, mające, nie wiem, kilka, kilkanaście centymetrów średnicy. Czyli to było, byłaby taka, wiesz, pełnoprawna sonda, która może się szybko ukryć. No ale kolejna głupia sprawa.
Jak powiedziałeś, no po co szpieg miałby się obnażać?
Skąd
Bo okazuje się, że większość tych obiektów na przykład świeci. No to po co? Po co? Nawet te mini U F O świecą. No to jak one by zbierały informacje, były tymi sondami, no one, one kiedy się manifestują na Ziemi, to świecą, nie tam, że w, wiecie, odbijają światło od Słońca, ale one świecą na przykład. No to po co? To są takie pytania, na które bardzo często w ufologii natrafiamy, które ukazują nam paradoksalną naturę tego zjawiska, jak niektórzy twierdzą, wręcz metalogiczną. I tak podsumowując nasze spotkanie, to analizując problem sond kosmicznych w perspektywie ufologii, zauważamy, że jest tutaj pewien problem. No, jeżeli U F O uznać za sondy, no to muszą kierować się jakim, jakąś inną polityką obserwacji niż ta nasza, niż ta uprawiana przez astronomów ziemskich. Bo to, to mówię, to wygląda bardziej na jakieś, wiesz, intruzje, eskapady, przeloty. Nie towarzyszy temu stały nadzór. Może, może oni tak po prostu mają, może to, to, nie, no, to, to nie są ludzie, oni nie muszą. Nie muszą.
Oni mogą innymi kryteriami myśleć w ogóle.
Natomiast wiesz, no jest, jest ten problem, jak mówię, rekonesansu, no bo jeżeli tutaj jakieś obiekty się pojawiają, no to muszą jakoś sobie radzić w naszej przestrzeni. Jak to robią? No, prosta odpowiedź, mają tak zaawansowaną technikę, że niczym się nie muszą przejmować i my tego nie ogarniemy. Natomiast no, daje to sporo do, do myślenia. No i szczególnie ta sprawa, jeżeli ktoś jest dociekliwy tych zagadek historycznych, tych historycznych obserwacji U F O na orbicie w momencie, kiedy nic tam jeszcze nad naszymi głowami, żadne żelastwo, wiesz, nie krążyło.
Ale powiem Ci, że tak też podsumowując, ja się nad pewnymi rzeczami troszkę zastanawiam, bo ciągle mówimy o takich em, kwestiach zaawansowanej techniki, że oni są tyle do przodu w porównaniu do nas i tak dalej. A tymczasem się okazuje kwestia, że nie wiem, e, teoretycznie jakieś wraki statków są na ziemi, bo okazuje się, że ktoś zestrzelił jakiś taki wrak. No to wiesz, to też jest dla mnie jedna duża zagadka, że jeżeli oni są tak zaawansowani technicznie, że tam są jakieś stopy, które w ogóle metali, które my nie mamy, albo nie wiem co i tak dalej, tak? A tymczasem pan Zenek z panem Gienkiem pociągnęli z kałacha i go zestrzelili, nie?
Powiem Ci, że tutaj akurat nam się przydaje hipoteza o sondach von Neumanna.
Mhm.
Ja ją uznałem za mało realną, bo mi się jednak wydaje mało realistyczna i taka wręcz niepraktyczna przede wszystkim. Ale wyobraź sobie, że na przykład istnieją te zaawansowane maszyny, które dokonują samoreplikacji.
Mhm.
One przeleciały gdzieś z głębi kosmosu, dokonują samoreplikacji <clears throat> w oparciu o materiały, które znajdą na Ziemi. I, i, i wiesz, z czego zrobią, to znajdą.
Mhm.
Znajdą żelazo, to z żelaza zrobią. Znajdą glin, no to nie pamiętam jak się nazywa ruda, aluminium, boksyt chyba, to to z, z aluminium zrobią.
Mhm. Glin. Aluminium to glin.
I wiesz, i tak to może wyglądać, że one dlatego są niedoskonałe, bo są budowane tak trochę na łapu-capu, no z, czego, z tego co, co znajdą, to zbudują, no z drewna się nie da, no to nie, ale jest z tego co wiesz, co trwalsze, no to ta sonda von Neumanna tworzy swoją kopię, no i tutaj moglibyśmy szukać wyjaśnienia, chociaż nie wiem, czy to jest akurat dobre wyjaśnienie, no chyba nie.
Mhm. Mhm.
Chyba nie, no bo przecież sam Grusch wskazuje, że czasami tymi obiektami ktoś lata, no to wiesz, to już byliby bardzo ryzykanci, jeżeli dokonaliby tych, dokonywaliby tych zwiadów, że tak powiem, w załogowych lotach. No ale tutaj nam się otwiera całe spektrum możliwości. Mówiące o tym, że to mogą być, to nie muszą być sondy takie, jak my sobie wyobrażamy, to mogą być sondy na przykład, nie wiem, przybyszów z przyszłości. I one też, no, też by się zachowały, zachowywały w sposób specyficzny, nie do końca dla nas zrozumiały. Może to są ci kryptoziemianie, może to, to, ktokolwiek to może być, ale zachowuje się dziwnie.
Na pewno, na pewno jest to e, temat postępowy, tak to powiem. My ciekawi jesteśmy waszych komentarzy, co wy na ten temat myślicie. E, czy faktycznie ci przybysze z innych światów albo ci przybysze U F O faktycznie takimi e, statkami latają o niebo nas wyprzedzającymi technologicznie, czy też może są bardziej, tak jak Piotrek tutaj powiedziałeś, ryzykanci, tak jak Ruscy mówią, że rosyjski pilot to na drzwiach od stodoły wyląduje, nie? Czy może akurat oni tacy bardziej są, nie wiem, ale ciekawi jesteśmy po prostu waszych komentarzy, co wy na ten temat myślicie, co sądzicie, jakie są wasze spostrzeżenia. Za wszelkie merytoryczne komentarze jak najbardziej będziemy wdzięczni. Dzięki ogromne, Piotrze, za czas, który wygospodarowałeś. Serdecznie wszystkich pozdrawiamy.
Pozdrawiam. Trzymajcie się, cześć.